Siema, walę.
Siema widzowie!
Walę konia z chłopakiem.
To ej! To jestem ja, znowu jest ten osobnik.
Siemano.
Siema! To jest on, ja to jestem ja. Serio widzowie, to jestem ja. Siema. Ze mną jest moment. Ze mną jest Miły!
Ej, czekaj, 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 chcę zrobić reklamę jedną, okej?
Ej, Miłosz, masz biedronkę na plecach.
<laughs> No nie, co ty mówisz?
Dobra, chcę zrobić reklamę, okej?
Cześć, ja nie wiem, czy cię słychać.
Okej. Chcę zrobić reklamę.
O! Trzymaj mikrofon sobie ładnie, o no.
Okej. Czekaj, czekaj, muszę zapamiętać. Jaki to był tekst? Czekaj. Okej.
Tak trzymaj bliżej trochę.
Weź na moje buty tak ten. One, two, back to my shoes, three, four, back to some more, five, six, Nike Kicks. Dobra, dziękuję.
Co on pieprza? Swoje siodełko. Jest z nami nowy osobnik, a czekaj, miałem inaczej powiedzieć. Ze mną jest właśnie... <laughs> Nie wytnę tego. Jest Miły, jak co roku nasz kochany Miły. Jak co roku nasz kochany Damian. I nowy osobnik, a.k.a. VPix. I oczywiście jestem też ja. Kurwa, teraz już powiedzieć brawo.
Brawo!
<laughs> Co ty mówisz?
Ale bez tego!
Widzowie, jedziemy dzisiaj na tego. Opuszczone domki. Zostawcie suba, lajka, nie wiem co tam się dalej jeszcze się mówi. On klaszcze. <laughs> Nie wymarzę tego, nie wymarzę tej twarzy.
Koleżanko. Droga koleżanko.
Zostawcie suba, lajka.
Droga koleżanko.
No i co? Lecimy dalej.
Aha.
O. Siemano.
Lecimy!
Zatrzym to! Jesteśmy na miejscu, widzę. Jesteśmy na miejscu.
Siemano.
I pełen osobnik będzie kierował, a.k.a. Miły. Proszę prowadzić.
Miłe.
Okej. Pan Miłoszek idzie teraz. Jesteś miły nagrywany już jakby co.
Ej, to jest jednak otwarte, co jest? A wcześniej nie było.
Aha. O, nagle krok zwolniony.
Ty, chyba że to nie ten dom, tylko tamten.
Nie wiem.
To jest możliwe, no.
No wchodź, osobniku.
To nie jest.
Oprowadź nas, opowiedz o miejscu.
Opowiadaj.
No co?
Co tu kiedyś było? Ściana.
<laughs> A właśnie, bo on, widzowie, został, bo on stwierdził, że jest koksem i został wytyczony... Oj. Został wytyczony na oprowadzanie nas, że pójdzie pierwszy. Bo ej! Bo mieliśmy po prostu wejść krzyknąć, nikogo tu nie ma, bo tu ludzie często są. A pan Miły stwierdził, że on pójdzie pierwszy.
Ty, ale fajny drążek do podciągania się.
Ej.
Do zabicia się. I Miły stwierdził, że pójdzie pierwszy, więc proszę bardzo.
Podciągania się.
A już tak wi.
Czysto.
Widzowie, powiem tak, o tym miejscu za bardzo nie wiemy nic. Znaczy o tych miejscach, bo są domki. Więc wiem tylko tyle, że są domki letniskowe, jakieś stare.
Ta. No co, kolejny.
Miły, prowadź.
No idę już tylko.
<laughs> Ja, ale krzaczor, długi, znaczy długi ten.
Co? Co, kolejny domek. Pierwszy zaliczony.
<laughs> Miły pierwszy, czemu? O, patrz, miły.
O, kasety tu są.
Jakie kasety? Aha.
2020. Karnawał.
A wiesz co to jest? Właśnie.
Patrz, no właśnie.
Luka Dys.
Miłosz, zaglądasz przez okno.
2000, nie 2000.
Wsadź tam łeb.
Tu gdzie było?
Wsadź tam łeb.
<laughs> Wsadź tam łeb. Wejdź tam w ogóle przez okno, co?
Ej. Chodzimy.
Smakuwa.
Jeszcze światło.
Co? Tak, bierz światełko ładnie. <laughs>
No ładnie to. Papierosy.
Okej. Siemano.
Idealnie dla Tomka papieroski.
Serio?
No.
Okej.
A jebie.
Tomek lubi takie.
Światło zapalmy. O, widzowie, zobaczcie.
Coś tu sobie coś rysował. Chodź tu.
Kurwa.
Co? Ale...
Architektury.
No co ty mówisz brzydko?
Tak poprawił.
Co to? Aha.
2001 rok.
On tu śmierdzi.
Ja.
Zobaczcie, 2001 rok.
Nieźle.
Góry.
Ja tego tu nie było chyba.
O, napój.
Jaki napój?
No tam masz, w tym barze.
O, myślę, że to jest...
Pampersa.
Ej, myślę, że to jest etui do telefonu przez chwilę.
O, o! Ej, widział?
Co? O nie, to są te rzeczy. Miły, to zobacz.
Gdzie jest Julek? Gdzie jest Julek?
Julek.
Julek, chodź tu, ale będzie blurowania.
O kurde.
Ja cię krę... Dobra, nie pokażę, że miał mnie do blurowania.
Idę stąd.
Też idę stąd.
A tu jebie.
A tu jebie, no.
Świetnie.
Kurwa.
<laughs>
O kurwa.
Co ty mówisz, co? O, dałem już, idź tam. Jest tak? <laughs>
100%, że to był ten.
Oła! Zaraz będzie z rok temu. <laughs> Halo, halo!
Ej no.
Nadchodzi pan Miłosz.
No, to był ten, bo tylko tu jest okno otwarte. A tu jest wszystko zamknięte. Weź to spróbuj popchnąć. Nie, to jest przymocowane.
Nie no, co ty grasz?
Ej, da się to wyjebać.
Dobrze, poprzedniego już włączyłem.
No.
Poprzedniego nie było, tego nikt nie zobaczy. Się wytnie.
Ale...
Teraz tak spokojniej, nie? Teraz idziemy wszyscy <laughs> po tamtym wcześniejszym.
Coca-Cola.
Oj, widzowie. Zobaczcie, tutaj.
Ładnie, ładnie.
Pokaż kibelek. Oj. No, dość. Dość
Dość duży.
Przestronny, przestronny.
skromnie. Ej, widać, jaka może się łapa trzęsie?
Patrz to!
Ej, widać, że się łapa trzęsie.
Patrz to, patrz to, patrz to.
Ja pierdzie.
Ja już to wyblurować, co? No nie mów takich rzeczy teraz. Ja, co ty z... Bym chciał wszystko blurować. A sobie twoją twarz mogę pokazać, zapomniałem. Ja, troszkę jest rzeczy do blurowania. No to nice. Także widzicie, widzowie, burdel w sumie jest wszędzie. To co, idziemy do następnego, zobaczymy się za sekundkę. Nie, ten musiał wyblurować niestety. Welcome, welcome. Tu następny domek.
Nic nie ma.
No, w żadnym miłu nic nie ma.
Słoiczki. No.
O, tutaj.
Mniam.
Ktoś chciał chyba ramy zabrać.
Chodź tam.
No co ty mówisz?
Się rusza.
A co? Aha, no świetnie.
Toaletka jak zawsze taka skromniutka.
A, jeśli wiecie, jakie to miejsce, to nie piszcie w komentarzach, bo to jest zasada, niepisana zasada urbexu numer 1.
Jak to się
Chce się ktoś wystroić, bo tam kibel jest.
Ja nie wytrzymam.
Dobra.
Świetnie.
No znowu to.
Wow. Dobra, zobaczymy się znów w kolejnym domku. Nie wiemy, który.
Kibel rozwalony.
Czekaj.
Co?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tylko tam, z którego uciekaliśmy, to nie licz.
Sześć. Tak.
2020.
Szósty, dobra, tak?
Szósty, około.
Domek numero 6.
Ej, ale fajny ten spray.
Nie wiem czemu, ale usłyszałem Tomek.
Jaki Tomek?
Tak jak powiedzieć domek.
O, Lil Peep.
A mi widzisz tam co jest? Tam, tu. Widzisz?
O.
No! Ja coś taki nienormalny. Nie wiem, co on mówi, widzowie, co, nie znam go, nie?
O, kocham Fortnite.
Gdzie?
Wika.
Pod tym. Co się kładzie?
Kocham Fortnite, a to jakiś zwierzak.
Kala.
Jaka kala?
No kala.
Aha. <laughs> Super news. <laughs> A to dobre. Jezu, co ty robisz?
Pozdrawiamy Kala.
Widzę, no, następnego domu.
Witam.
Kolejny.
Kapitan Bomba.
No.
Siła 30.
Kobieto zawsze mam przy sobie.
O!
Co?
Ale ktoś umie rysować!
Ćpanie i ruchanie ktoś napisał.
Patrz to!
Wow.
Ale...
Julek, co ty mówisz?
Co?
Nieładnie. Siemano. Co tam?
No, siemano. A czytam sobie.
A widzieliś sam ten miły, co zachwalał?
Wiesz, jaki ładny rysunek?
Człowiek z... O, Kuba, tu masz fajne coś tu.
Nie, tego nie nagram. Nie wolno.
A tu naprawdę ładny rysunek.
Zobacz, Damian. Opisz swoimi słowami dla ciebie. O! To jest ten...
To jest Illumina.
Z tego, z Gravity Falls.
To tak.
Z tej bajki, nie? Ej no. Tylko nie wiem, co się oblurować, bo ja w ogóle w kamerę nie patrzę za bardzo. Kolejny.
Znaczy, no.
Ten sam, no way. Znaczy nie ten sam, tylko wiecie, ten sam layout, ułożenie domu jakby.
O kurde!
Nigger.
Co jest?
Patrzcie to!
Ale nieźle, że taki graffiti, nic.
Uuu la la.
Uuu, la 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 la.
Nie miły, nie, nie, nie. Laczek to jest, zgubiłeś laczka?
Nick.
Tak czuję smak wakacji.
Aha. To będzie copyright za śpiewanie kolejny. No to nice. No to co? Kolejny domek za chwileczkę. Jakiś domek numero kiwie, który. <laughs> Ale cisza. Halo? Jest tu ktoś, czy komuś przeszkadzamy?
Powiedz widzom, żeby numerowali dom.
Co się nie odzywacie, no.
Tylko. Albo ona
Trzeba ładnie spytać, wiesz, trzeba być uprzejmym.
No.
W sensie to.
Czy nikomu nie
No to ładne akurat.
Niech widzowie policzą, ile domków odwiedziliśmy i niech napiszą w komentarzach.
przeszkadzamy. O właśnie, policzcie, ile domków zwiedziliśmy i policzcie i napiszcie w komentarzach.
Ej, fajnie.
I oczywiście zostawcie
Fajna dolina.
Myślę, że ci się to spodoba.
subskrypcję, co gadam. I lajka, i co? Co?
Nagrywanie.
No, wejdź, wejdź.
Tam ktoś ma bebzon.
Jeszcze.
Gdzie?
Nie przykro.
Które?
Tutaj.
Aha, chodzi ci o graffiti, myślałem, że coś innego. O.
Idziemy dalej.
No to domek next. <laughs> Osranie i najtrudniejszy domek. Na wejście w sensie.
A tu jest super, nie? Tu jest domek.
Oła!
A tak, wyjście, dobra.
Ej, yo, revive.
Tam byliśmy na samym początku. To nie jest sok. Na 100% to nie jest sok.
Są szczyny.
Śmieszne by było, jakby akurat teraz przyszedł.
Skąd wiesz, że to nie jest sok? Spróbuj!
Tu nie ma, bo to po prostu.
No, tu jest zamknięte.
Po lewo.
Nie mów, ja nie mogę.
Czekaj, full light.
No patrz, popchnij te drzwi. One są zamknięte.
Czekaj. Aha, kibel. Po prostu.
Zablokowane. Od dołu.
No, wziąć.
Okej. Widzowie, nie widzieliście tego, nikt nie niszczy tu nic. A Julek zniknął.
Przestraszył się. Dobra, chodź.
<laughs>
A tu śmierdzi ty.
Nie chcę, żeby jakiś Tomek.
No, bo tam są butelka z piciem, a szczynami.
Szczynami.
Dobra, idź.
No tak wychodzimy.
To wychodź, panie Miłoszku.
O kurde.
XD to
Wow.
Jakby wywalić to co, jakby gdzieś indziej?
O chuj.
Co ty mi mówisz w ogóle?
Dobra.
Mamy nowego przyjaciela. Look at this.
Fredzio!
<laughs> Look at this guy, it's Fredzio. Jezu miły, nie. Ja popełniła samobójstwo.
Co to było?
Nie, dobra, żyję, żyję, spokojnie, to taki żart.
Ale widziałeś to? Ona wybiegła i takie hej, pup.
Dobra.
Chodź.
Widzowie, ona se spokojnie, ona będzie żywa, więc wszystko jest pod kontrolą.
Fredzio.
Widzowie, Damian oswoił Fredzia.
Fredzia.
To jest nowy pluszak, znaczy nie pluszak.
Nowy Pokémon.
<laughs> Nowe zwierzę kanału, widzowie.
Hello.
Mamy jaszczurkę Fredzio.
Fredzio.
Jest Sara. Kto jeszcze? Sara, Fredzio.
Spokojnie, widzę.
Jaka Sara?
Nie, taki Fredzio.
Chcemy go...
Ja nie biję zwierząt.
I nie krzywdźcie zwierząt.
Tak, i właśnie widzowie, też nie krzywdźcie zwierząt.
Chcemy, żeby jaja złożył.
Bierzcie z nas
Zresztą ma takie zbliżenie na łepek, jaki ma ten.
Jaja musi złożyć.
Jakie ma fajne oczka.
No, złap ten.
Musi jaja złożyć.
No właśnie, nie bijcie ślimaków po oczach.
Czekaj, czekaj, bo złapałem... O.
Ej, ciekawe, co takie coś ja. Takiej...
Robaki.
Piękny.
Na przykład
Także oj,
No i co, widzowie?
taką muchę.
Sorry, także to by było na tyle.
no spalta.
O Jezu, musiałem czymś żyć z tym.
Nie no, co to.
Domki wszystkie zwiedzone. Tego ostatniego chyba nie pokażę, nie?
Nie.
<laughs>
Tam Menel siedział jakby co.
Kurde.
Menel.
Jaszczurka.
Menel tam siedział.
No nie, nie, nic tam nie było.
No siedział tam, no.
<laughs> No nie okłamujmy widzów.
No był tam Menel, nie wchodziliśmy, no tak.
Dobra, to tyle. Do zobaczenia, do następnego odcineczka.
Zobaczymy się znowu za jakiś czas. Jak to mówił pan Julek, policzcie, ile zwiedziliśmy domków i napiszcie w komentarzach, będę przypinał serduszka. Do zobaczenia następnego. Elo.
Naura.